Ja się mam z tej strony Adam, a dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Minecrafta i dzisiaj nagrywamy oto ten świat, na nim już trochę pograłem. Ojej, znaczy nie, ten, bo na tym nie, ten jest na kreatywie. No to sobie zagramy w trybie jednoosobowy i stworzymy nowy świat, na którym będzie głównie gra, a może na Adamowice i Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. Adamowice 3-0. Ojej. 3-0. Zdecydowanie na komendy wyłączone, przetrwanie, bonusowa skrzynia i lecimy. I zobaczymy, jak nam pójdzie. Bo to będzie taki jeden z głównych światów. Czasami będę robił jakieś takie może chyba cięcia, chociaż nie wiem. O, i tutaj mega dobrze zaczynamy z wioską. To jest jest mega fajnie. Sobie zbiorę. <clears throat> To jest bardzo fajnie. Wezmę sobie rzeczy. I jeszcze trochę drewienka. O, na crafting. Muszę sobie przerobić crafting. Hop, jest crafting. Zbiorę sobie troszkę. O, wy coś nie będziecie zbytnio widzieć. Chyba coś za jasno. Dobra, mam nadzieję, że... Poczekajcie chwilę. Sterowanie muzyki. Nie, no nie ma tu. Przewidzenie normalne. Dobra, o. Jak wyszłem, <clears throat> mamy 6 drewienka i lecę do wioski. Dobra, wezmę sobie żwir. Będzie potrzebny do zapalniczki. Wezmę sobie. Zwiedzę domek. O, to mi się może przydać. Chociaż nie wiem, czy drewnianym kilofem to się da wykopać, ale da się. To fajnie. Dobra. Tu nic nie ma. O, ale łóżeczko sobie wezmę. Jakbym będę miał robić. Chyba że znajdę niebieskie. O, pszenica podstawowa i tutaj skrzynia. Papier, no. Bardziej by się przyda, jak będę trochę jak trochę pogram. O, ale to zawsze mi się przyda.
Będzie trzeba znaleźć cave'ik, zrobić motykę i zebrać szybciej to siano. A wezmę jeszcze jedno. Dobra, hop, siup. I tu też powinna być skrzynia lub nie ma. Tak nie ma, dobra. No to fajnie wam powiem. Ale czy tu jest jakaś farma? To mnie mega ciekawi. Czy tu jest farma jakaś? No widzę, że nie ma. Chyba farmy, chociaż jeszcze może tam na górze będzie coś. Tutaj były jakieś ten... O, krówki. Krówkę to można gdzieś sobie zagonić. No w przyszłości będzie się ją rozmnażać i będzie fajnie. Wykopię taki szybki podstawowy dołek. Przerobię sobie siano. Chodź tu, krówka. O, nawet kilka tu jest. Raz, dwa. Idziecie? Dobra. Dobra, mamy 4 krówki. Nawet fajnie, ale farmy tu chyba już... Ej, co to jest też? Osadnik chodzi za pszenicą? Ej, co jest? Ej, no... Nie, lol. Chodził za pszenicą. XD. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie tutaj. No wchodź. Chodź, chodź. Chodź, dziękuję. Teraz macie jedzenie. I teraz tak ma się wydostać, żeby one mi nie uciekły. O tak. Okej, jest fajnie. I można lecieć. Zbiorę sobie jeszcze trochę. Chodź tu, kurczak, muszę mieć jedzenie. Chodź. Kurra. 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 No. Hop. Chodź tu też. Ta kura. Ty też. Uff, o. Mamy dwa mięska, fajnie. Jest git. Hop, hop, hop. O, nawet węgiel nas tu znalazł. Potrzebuję jakieś piec ma 8 plus 6. 8 plus 6, 8 plus 16. To tak 14 potrzebuję. 16 jeszcze motykę będę musiał sobie zrobić. Hop. Hop. Jest 15. No i 16. Ojej. Ty też chcesz mi dać jedzenie? No to chodź. Chodź tu, no chciałaś. O, dziękuję. I teraz kilof.
Sikiera. Hop. Teraz hop. I piec. O. No jest fajnie. No, wypadł, o. Git. Jeszcze węgiel, ale to sobie ogarniemy. By przepalić żelazo lub jakieś jedzenie. O. Kozacko. Dobra. Sobie zbiorę węgiel, takie fajnie. Fajny taki początek mega. Pochodnie i teraz trzeba znaleźć jakiś cave'ik. I może jeszcze trochę drewienka. A coś tam siostra mi płacze. Jeśli słyszycie, nie zwracajcie uwagi. Dobra, to ja se o. Zbiorę drewienko. Mamy już trochę 13. O, na przykład to tam mógłby, jakby było jakieś żelazo, to by było fajnie. <clears throat> Ale węgiel też się przyda. Bo zbytnio dużo go nie mamy. Hop. Hop. Zbiorę sobie. O, już 8 minut nagrywam. <clears throat> 8 minut to jeszcze 21 około. Dobra, sobie wezmę. A wezmę sobie do 18. Dobra, do 20. O, dobra, jeszcze 3. A, no, ale dobra, 4. Sobie wykopię już. Jak tu poszedłem, to sobie kopię 4. Teraz trzeba tam wejść na sam szczyt. O, kotek. Czy uda mi się go oswoić? Chodź tu, kotuś, kotuś. Kotuś. A to jest pytanie. Czy zmarnuję na nim jedną rybkę? Dobra, sam sobie ją zjem, jak on nie chce. O, świnki. Świnki. Hop. Jedna. Kotek. Kotek, czemu nie chciałeś? A co daje kot? O, nic. Ej, to mi się przyda nawet. To mi się nawet opłacało. Świna. Świnia. Dobra, świnia. Dobra, jeszcze 105 użyć.
Hop. Kurde, nie ma żelaza. Lipka. Lipka. Można się też kopać pod siebie. Ale bym wolał jakiś cave'ik znaleźć. Ojej! Fajny parkurowiec. Zbiorę sobie drewienko nigdy za dużo. Będę tam <clears throat> w tamtej wiosce będzie jakaś moja baza. O, tu one te. O, cave? Nie. Aj, już myślałem, bo tak ciemno było tam. To sobie wejdę tam? Ojej. Nie ten guzik. Flint. O jak? Jak mi laguje? Owce. Owce. Jeść. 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 O. Dziękuję. Czy tam jest cave? Ja nie chcę się zbyt daleko oddalać. O, może tu jest. Dobra, ryzykuję. Jeśli tam nie będzie, będzie mi przykro. Dobra, prawie dedłem. Dobra, jest. Ustawię sobie od razu. Pozwólcie. Muszę sobie ustawić coś. Tło. Dobra, git. Można lecieć. Ej. I tu wyjście. No, mogli się bardziej postarać ten cave'ik. Mógł się trochę bardziej chociaż. Dobra. Biorę pochodnię moją. Tą. I tą. I lecę w to. I lecę w tą stronę. Może ta strona mnie nie zawiedzie. Wiem, że jeszcze coś tam jest. Se przypalę mięsko. I zrobię parę pochodni.
I sobie polecę tam. Hop. I nic. Prosiłem o cave i w nic nie znalazłem. Dzięki, naprawdę. Jest mi bardzo super. Czuję się naprawdę. Dobra, chyba się można przespać. O, dobra. Nasza pierwsza noc. Niszczymy sobie łóżeczko. Przypolaj mi się. Hop, hop, daję. Se zjem. Takiego jeden i Co ja teraz chciałem zrobić? O, to chciałem zrobić. Myślicie, że nie mam lepszego zajęcia do roboty? Macie rację, nie mam nic lepszego do roboty. No, chodź. No wypadnij mi, proszę. Rozumiesz, co to znaczy? Dobra, a jak sikierą? O! Sikiera jest święta. Sikiera jest święta. O, kurczaczki kolejne. No i węgiel sobie wezmę. O, moja siostra tam patrzy, a wy coś nie widzicie. Zbytnio. Może jest ciemno. I wy widzicie, że jest tak wszystko rozmazane. Dobra, to zaraz... O, teraz jest lepiej. O. Jest spoko teraz. Hop. Hop. Hop, hop. Hop. Trzeba tu. Ojej, pochodni nie wziąłem w rękę. Hop. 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 O jak!
Agatka nie ma telewizji, bo jest pranie. Masz, zjedz.
Dobra, jak się wystraszyłem. Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. A ja już się z wami żegnam. Nara.